Dzień dobry, ja nazywam się Michalina Drygasiewicz, ale dzieci mówią do mnie Pani Misia. Spotykamy się po filmie Mama Mu wraca do domu. Dom to słowo bardzo często pojawiało się w filmie. Dla pana Wrony dom to farma. Tam jest wszystko, czego potrzebuje. To takie jedno miejsce na zawsze, jedno miejsce na świecie. Dla bociana obieży świata już niekoniecznie. On bardzo chętnie zamieszkałby w przytulnej dziupli albo gnieździe, ale czuje, że nie na długo. Musi podróżować, musi zwiedzać świat jak inne bociany. A dla mamy Mu? No właśnie, w filmie widzimy, że ta bohaterka tak naprawdę szuka własnego zdania na temat domu. Nie jest pewna, czy jest to farma, czy nie znalazłaby sobie na świecie jakiegoś innego miejsca, gdzie żyłoby jej się przyjemniej. I to właśnie ta bohaterka musi przeżyć przygodę, musi wybrać się w daleką podróż, by zrozumieć, że fajnie jest czasem gdzieś wyjechać, ale jeszcze lepiej wrócić do domu. I ja mam do niej bardzo podobne zdania. Fajnie jest zwiedzać świat, fantastycznie jest podróżować, fantastycznie jest przeżywać przygody, ale jeszcze przyjemniej jest po długiej podróży wrócić do domu, położyć się na swojej ulubionej kanapie, wypić herbatę w ulubionym kubku i spędzić czas z ukochaną rodziną. Ciekawa jestem, co Ty najbardziej lubisz w swoim domu i czy czasami tęsknisz, kiedy wyjeżdżasz na wakacje. Nawet jeśli tak jest, jeśli tęsknisz, pamiętaj, ta tęsknota jest dobra, bo pokazuje Ci, jak bardzo Ci na tym domu zależy. Na farmie mamy Mu nie było tylko domów, tam była również stodoła, szopa, a nawet park wodny, który zbudował dla niej pan Wrona. I my dzisiaj na warsztatach też będziemy budować. Zapraszam Cię serdecznie do wspólnej zabawy. Żeby zbudować nasze budowle, potrzebujemy wykałaczki i plastelinę. Ja na jednym talerzyku mam całe kawałki plasteliny, a na drugim przygotowałam już sobie plastelinowe kuleczki, których będę używać. Tutaj na tekturze zaczęłam już budować. Zobacz, jak tworzy się nasze budowle. Łączy się wykałaczki z tymi plastelinowymi kuleczkami. Jedną umieszczę na jednym końcu wykałaczki, drugą na drugim końcu i mogę ją dowolnie doczepić do budowli, którą już zaczęłam robić. Zobacz, jakie to proste. Może nawet zmienię to w ten sposób. Zrobimy jakiś daszek. Czy to wygląda jak daszek? Ja myślę, że tak. Potrzebuję jeszcze tylko podstawy, żeby to wszystko ładnie nam się razem trzymało.
Hop. Jeżeli Twoja budowla nie trzyma się w czasie, kiedy budujesz, to musisz użyć większej kuleczki. Ja mam tutaj małe kulki i duże kulki. I te małe kulki staram się umieszczać u góry, a te większe na dole. To na pewno pomoże w tym, że Twoja budowla będzie bardziej stabilna. Ja myślę, że moja budowla pomału wygląda jak dom, ale mogłabym zrobić jeszcze jakiś fajny daszek w tym miejscu. Zobacz, jak to zrobię. Hop. U góry dam małą kuleczkę, która połączy nam wszystkie cztery wykałaczki. Tutaj dobuduję jeszcze jedną ścianę. I dookoła myślę, że zbuduję płot, bo taki piękny płot widziałam w filmie Mama Mu wraca do domu. Spróbuję Ci pokazać, jak buduję ten płot. Położę tutaj kuleczki z plasteliny i wbiję w nie wykałaczki. I oczywiście od razu zmieniłam plan, tak jak Ty możesz go zmienić, bo nie musisz nazywać swojej budowli. Nie musisz wiedzieć, czy to jest park wodny, czy plac zabaw, czy dom. Niech Twoja wyobraźnia podpowiada Ci, a Twoje ręce po prostu budują i dobrze się bawią. Jeszcze dwie kuleczki i moja budowla jest już gotowa. Mam nadzieję, że podczas warsztatu będziesz się bawił, bawiła fantastycznie i życzę Ci wielu wspaniałych podróży, ale jeszcze przyjemniejszych powrotów do domu. Do zobaczenia. Pa, pa!